Kamień, kamień oni jadą, chodźcie.
Ja pierdolę, nie wiem, dalej podchodźcie pod celowniki jak zjeby.
Zabiłeś kogoś?
Zamknij pizdę, dealer.
Chodźcie, koniec, koniec, dośmy, koniec.
Idę, idę. Pomagam, spokojnie. Wygracie to, jesteście lepsi.
Ja mam sporta niebieskiego.
Śpi, śpi, śpi.
Leży cały Hummer.
Obsa wziął H jeden i odjechał po prostu.
Wsiądźcie do aut, wsiądźcie do wsiądźcie do aut. Wsiądźcie
Jeszcze jeden.
Pomagam.
Drugi śpi.
Zajebiście.
A, elo, elo. Jestem.
Pomóżcie P T G, chodźcie, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie. Początek P T G, bandy, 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 bandy napaście.
O kurwa. Śpi, śpi plecy jak coś?
Zajebiście, zajebiście.
Zajebiście robię. Kurde, no scam.
Więc oni mają chłopa co biega na tym, ale byśmy go
Wyspa jest Audi.
Entry, entry, entry.
Wyspa i Wyspa
Leży, leży kierowca Audi.
Śpi, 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 kurwa, z tego sporta.
Ej, wysiadka, wyspa.
To chodźcie w tego Hawika, chodźcie w tego
Ty kurwo jebana, co tu wypierdalaj, cfelu cię spamuje, kurwa. Kurwo zasitarza, wypierdalaj, leży.
Dobrze.
Dobra.
Gotowi,
Siadamy tory na...
Wysiada, wysiadka tory?
O kurwa.
Chodźcie tory, chodźcie tory.
Śpi?
Dobra, wszyscy tory, chodźcie wszyscy.
Jest, ej, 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 jest, spalony, spalony, za spalonym, za spalonym, za spalonym.
Dobra, Teraz tracicie terani.
Dobrze, w końcu info porządne.
Śpi, ale luta.
Niezła żala.
Leży drugi. Nasze H jeden leży, bo chłop zabił.
Leży dwóch już.
Chodźcie P T G,
Leży trzeci, leży trzeci.
Leży. Drugi. Kurwa, z hopem obiegówę
Śpi. Jak coś z górek śpi, sport.
Zajebiście.
Help.
Leży drugi.
Śpi?
Na tym ryszu zajebiście gra, tym, na tej statywce to nic nie.
Kurwa. Wysiadaj kaster.
Bandy pierwsze.
Ale wysiedli zajebiście.
Śpi jeden.
Na poziomie wysiedli.
W domkach?
Wysiadł, wysiadł, wysiadł. W krzaku.
Jeden leży jak coś, chodź tu.
Śpi, śpi, śpi. Ale bomba.
Leży, dobra, chodźcie do fury, do fury i walimy.
Pierdalaj.
Leży jeden.
Leży V D M.
Śpi jeden, ole kurwa muka.
Hop, jak ci na tą bombą obsraną.
Jeden mamy plecy w trójkę.
Gdzie? Leży dwóch z H jeden, leży cała H jeden.
Spalony he...
Śpi?
Spalony. Śpi drugi.
Biegnę.
Śpi, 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 na taj, na...
Dobrze, jest jeszcze jeden klaus.
Śpi kurwa, jalla.
Ja na w ogóle.